Lost out of day.
Tak po twarzy stary jakby... Jakby pięć lat yy, minęło, co? Taki kurwa starszy się wydaje aż. Ale ma pizdy pod oczami i tak dalej, to może przez to, że taka, wiesz, nie, nie ma takiej zrewitalizowanej twarzy, nie?
Cześć widzowie. Witajcie w ambasadzie Goats. Trochę się podziało, nie? Chodźcie, opowiem wam kilka ciekawostek. Chciałbym się na jakiś czas wprowadzić do ambasady, bo ambasada to tysiąc pięćset metrów kwadratowych i w tym momencie na pewno bardziej odda mi bycie tutaj, bo jest tutaj po prostu więcej przestrzeni, a ja muszę troszeczkę zmienić środowisko.
A nie mówił, a nie mówił Wardęga chyba, że Boxdel nie mieszkał w ambasadzie, że znaczy, że zrobili pokój i tak dalej, ale już tam nie mieszkał, bo imprezowali ich i wkurwiali wszystkich dookoła? Czyli tak zwany jest powrót, tak?
Welcome in ambasada, my friend. Za mało lata e, odwaliłem parę głupich akcji i nie będę robił z siebie ofiary. Nie mam na to usprawiedliwienia. Trzeba przyjąć jak facet, kurwa, to na klatę i zacząć się odbudowywać, bo jestem mężczyzną. Nie mam zamiaru się użalać nad sobą. Dość siedzenia na dupie. Chcę się wziąć do pracy po prostu. Sektor boxdelowski. Tak na to mówiłem sobie. Welcome home. Ej, szukałem tego monitora.
Tak szczerze, oni bardzo źle to rozegrali, bo ja wiem, co zrobić, żeby wyszli na bohaterów i żeby, i żeby wszyscy ich kochali. Wszystkie od lewa do prawa. Wystarczy wynająć. Uwaga, to jest jakby pomysł, kurwa, na wyczyszczenie P R-u. Nieważne, co odjebałeś w życiu, kurwa, mój tutorial ci pomoże jakby z tego wybrnąć. Nie rozjebać się, kurwa. Sytuacja jest taka. Wynajmujesz geja, który idzie z jakąś tęczową flagą i wynajmujesz Sebastiana i, i na kamerze Sebastian musi bić geja i ty wtedy wchodzisz i mówisz, nie ma takiego bicia i chronisz tego geja. Wstawiasz się za słabszym. I Sebastian wtedy wyciąga kosę i ładuje ci ją w brzuch. I spierdala. A ty ostatkiem sił mówisz do geja, uratowałem cię. Dwa tygodnie w szpitalu mówią o twojej bohaterskiej akcji, kurwa, na całym świecie, nie? Już nikt ci nie powie, że jesteś złym człowiekiem, bo prawie poświęciłeś życie Żeby pomóc prześladowanemu, prześladowanemu. To nie są leki, kurwa.
Patrz, tu mam jeszcze leki.
To nie są kurwa leki, tylko to są suplementy, stary. Przynajmniej ja w takich słoikach mam suplementy. Edek w Pitbullu chodzi, to chyba groźny. Edek mi powiedział, że mnie zabije, jak mu nie oddam pieniędzy, które wysłał w donejcie i od tamtego momentu wysłał mi jeszcze trzy donaty. Ja nie wiem, stary.
Trochę tego zostało.
On, on chyba chce ze mną nakręcić yy, film Dług dwa.
Witajcie w moim pokoju. Troszkę będzie go trzeba ogarnąć, ale do zrobienia. O kurwa, pa, niezmazywalny marker, ty. Ale chujnia. Trzeba to wyczyścić. Patrz, jaki miałem kibel. Retro. Włodarz fame, ty. Włodarz fame, kurwa. Pojebało cię, Boxdel? Ty i bycie włodarzem fame? Ale się czasy zmieniają. Ja pierdolę. Mocne, nie? Maciek, Trap Ulfi, Ogar. Kurwa, nie mam metr dziewięćdziesiąt dwa wzrostu i dziewięćdziesiąt kilo wagi. Nie jestem Buxton. I Gucci. Dobra, trochę tutaj zostało.
Wszystko poszło się jebać.
Jest ujebane, ale zaraz to poprawimy. Trochę alkoholu. Pięć lat budowania federacji. Wypadałoby trochę ogarnąć to miejsce. Mimo że jest zostawione w całkiem dobrym stanie, to jednak dobrze byłoby trochę tutaj pozmieniać. Na pewno tutaj są rzeczy, które można by było wyjebać. O! Johnson. Cartier. Ty, ale pasowałoby mi to. Nie. <laughs> A, a w kitę?
A strasznie niezrozumiały jest ten film dla mnie, bo taki jest taki po, po, poprzerywany i tak, tak chyba ten. No na razie to wiem, że do ambasady wrócił.
Też nie. <laughs> O, rolka. Kurwa, chłopie, tak tego szukałem. Teraz bardzo dużo, długo nie byłem na siłce. Robiłem to. O kurwa, jak strzela. O. Mistrzostwo świata. To będzie nasz zestaw na rano.
O C B. I wszyscy wiedzą O C B.
Ej, nigdy z tego nie skorzystałem. Do śniadania, do łóżka, śniadania.
<laughs> Ja pierdolę, ty! No. A kinol zapchany, kurwa, bo masz alergię, nie? No wiadomo.
Myślałem, że będę miał
<laughs> A ręce, kurwa. <laughs> No.
kobietę, nie? Która mi stary da tak, nie? A ja sobie będę jadł.
A mi kobieta daje. Bez stolika, stary.
Piękny jest ten obraz od Buddy.
No co, odkurzy się i się umyje i jest gicior. Okej, no to teraz pora zacząć plan odbudowy.
O!
To, co zrobiłem wcześniej, to była głupota. I jakby biorę to na klatę i będę to teraz pewnie przetwarzał jeszcze przez długi, długi czas do przodu. Tak więc ja jestem tego świadomy. No ale trzeba żyć dalej, nie? Zacznijmy od tego, co w tym momencie, w-, jeżeli chodzi o mnie, jest najważniejsze. Zacznijmy od pierwszego punktu, który damy sobie tutaj, bo to jest bardzo
Ej, dawaj wypuścimy Boxdel takie majtki w kolaboracji, gdzie na taśmie będzie napisane Buxton. Żeby, żeby kurwa, żeby wiesz, żeby szlaufy ze snu wiedziały kurwa, że jesteś pod sprzętem, nie? Taka kolaboracja. Przecież to będzie schodzić jak ciepłe bułeczki, nie? No.
ważny. Wizerunek. To coś, co musimy odbudować. Jaki aktualnie mamy wizerunek? No na pewno nasi widzowie, którzy oglądają mnie i mnie znają i wiedzą, jaki byłem, jakby patrząc na wiadomości, mają luz z tym wszystkim już i chcą, żebym wrócił, aczkolwiek jest bardzo duży odłam ludzi, którzy nie znali mnie też i mają mnie za zjeba. Po prostu. Więc musimy pokazać tym ludziom, że to nie do końca tak jest. Musimy sobie stworzyć taką misję, żeby... Hmm, jak to nazwać, kurwa? No musimy go odbudować, tak? Po prostu, zwyczajnie. Nasz wizerunek aktualnie jest na poziomie low medium. Żeby odbudować wizerunek do, zielon-, do green barsów, czyli po prostu, żeby to było zielone, będzie nas czekać olbrzymi kawał pracy. Tak już bywa. I żeby wizerunek odbudować, to będziemy musieli zaplanować to. Ale na razie jakby wypiszmy sobie cele, bo tak musimy zacząć, nie? Kolejne rzeczy, które są, no to na pewno musimy sobie wybrać trzy projekty, a może cztery, które będziemy prowadzić
<laughs> A może kurwa dziesięć, stary.
równolegle, no bo jakby mamy trochę tych rzeczy. Mamy Ogara, mamy aferki, mamy Masnego Bena, jest też Fame i tak dalej. I teraz tak, Fame M M A damy sobie na samą górę, ponieważ jeżeli będziemy chcieli wrócić do Federacji Fame, bo też nie wiem, czy będę chciał, nie? Jakby to też jest
No, no wiadomo, nie? <laughs> To nie jest tak, że Pasternak powiedział, że możesz wypierdalać.
inna para kaloszy, ale żeby wrócić do Fame'u, trzeba mieć ten wizerunek, no jakby wiadomo, nie musi być on chuj wie jaki, ale na pewno trzeba go odbudować. To jest też spółka, więc tutaj są wspólnicy. Ja jestem jeden z czterech wspólników, więc jakby nie będę, nie chcę też oddziaływać na biznes chłopaków, będąc jakby kulą u nogi, no bo wiadomo, że Tak w obecnej sytuacji jest i jakby darujmy sobie small talk, tak to wygląda. Mamy projekty nasze i moim zdaniem warto byłoby się skupić na przykład na aferkach. Aferki. Jest to mocny kanał, który robi topowe liczby. W algorytmie tra- transmisyjnym jest na dobrym poziomie, więc na spokojnie możemy sobie pójść w to. I teraz co wypadałoby zrobić? Ale jest tak, konfrontacja z widzami, rebranding, może jakieś kamery, może coś poprawimy też w studiu i tak dalej. No ale naprawa studia na pewno i jakaś ramówka, dwa w tygodniu. I trzeba to się skupić na razie nad tym i nad to poświęcimy cały miesiąc, ale z racji tego, że mamy również ten kanał, który aktualnie oglądacie, czyli Boxdela, którego warto prowadzić, żeby pokazywać wam też, też ten backstage i tego, jak to wygląda od podszewki, no to tutaj na pewno warto raz w tygodniu też coś wrzucić. Raz w tygodniu film, w którym pokażemy proces odbudowy. Oczywiście, jeżeli chodzi o Boxdela, no to tam jakiś Twitter, Instagram, TikTok i tak dalej, to jakby samo przez się się rozumie, że tutaj prowadzimy całe SOME, wszystkie social media, SOME na pełnej kurwie. Na Boxdelu nie zarabiamy, nie skupiamy się w ogóle, żeby Boxdel zarabiał, Boxdel ma odbudowywać nasz wizerunek. To jest symbioza. Aferki z kolei, prócz tego, że również odbudowują wizerunek, to przekładają się w jakiś tam sposób też na finanse, więc będą nas w jakiś sposób utrzymywać przez ten trudny okres czasu. Tam się przekładają dotacje, jakieś
Ja tylko, ja tylko nie, nie rozumiem jakby t- takiej rzeczy, takiej, że yy, bo jakby cały ten koncept, tą tablicę, to ja ją rozumiem, jakby, że sobie planujesz takie rzeczy, dużo osób tak robi. Yy, wiesz, wstaje sobie codziennie rano i patrzy, jakie ma jakby cele i może sobie pomyśleć, czy jakby idzie do przodu, czy nie, jeśli chodzi o, o te cele. A, a czemu to na YouTubie jest w ogóle? Tego nie, nie wiem. Bo problem, bo problem Boxdela będzie taki, znaczy jakby, wiesz, fajnie, że jakby tam m- mówi, co chce robić i tak dalej, bo ja mówiłem w sumie od początku, nie, Jak, jakąś tam karę może powinien ponieść za, za te rzeczy, co pisał, ale yy, dziesięć lat temu, ale to, to też nie jest tak, że on jest najgorszym człowiekiem na świecie, nie? No. Yy, tylko że problem jest taki, że jak on tutaj rozrysuje tą matrycę marzeń Arkadiusza Tańculi, a potem czegoś nie zrobi, nie wiem, na Boxdelu nie będzie filmu w przyszłym tygodniu, to ludzie mu będą spamować screenshotem tej tablicy, nie? No.
P R-owiec działa, bierze na litość ludzi. Wiecie, co jest najgorsze w obecnych czasach w internecie? Że wam w zeszłym miesiącu, znaczy w tym miesiącu wam ktoś powiedział, że jest takie słowo jak P R-owiec i wy go używacie, kurwa, wszędzie, nie? Jak Boxdel idzie prosto, to P R-owiec mu tak powiedział, jak jest smutny, to P R-owiec mu tak powiedział, jak robi kupę, to P R-owiec mu tak kazał, jak pisze markerem po ścianie, to też mu P R-owiec kazał. Yy... Wszyscy są mapetami w internecie, bo ten... To jest, to jest takie wkurwiające. No.
Ile, no współpracę wiadomo, z takim wizerunkiem ciężko będzie teraz utrzymać jakąś współpracę.
Czy Dubiel nie ma P R-owca? Ma osobę, która też pracuje w P R-ze, ale jakby czy jego P R obsługuje? Pewnie mu coś tam doradza. Ale analogicznie Fame ma też ma P R-owców. Czy kurwa, no nie wiem, prawie każda firma ma duża, która m-, musi jakby badać nastroje społeczne. I to nie jest po to, żeby kurwa kogoś programować, że ma robić tak i tak, tylko możesz z nim skonsultować, jak jakieś twoje działania, jakie będą mie-, miały odzwierciedlenie, yy, w przyszłości, krótko i długoterminowo, nie? Ale pewnie P R-owiec mi kazał tak powiedzieć.
Ale są widzowie, są dotacje, jest wsparcie gdzieś tam zewnętrzne, więc no my też mamy oszczędności, więc jakby tym się na razie nie martwimy, aczkolwiek warto również na to spojrzeć, no bo z perspektywy czasu na pewno będziemy musieli, no jakby to musi wszystko zarabiać, bo są ludzie na utrzymaniu i tak dalej, nie? I tym się na razie zajmiemy. Do fejmu dojdziemy sobie później, bo później sobie zrobimy tak, że mając mocne aferki, mając mocny kanał Boxdela i z dobrym wizerunkiem i uwaga, stworząc dobrą infrastrukturę pod Ogara, tym się zajmiemy na samym końcu. Jakby najpierw aferki Boxdel, później przerzucimy się na Ogara, tam zaczniemy już robić te projekty, które robiliśmy. Stworzyliśmy na przykład studio Ginolda ostatnio, więc mamy też tam jakieś filmy. Sporo tam mamy filmów, które można by zrobić. To później to wszystko stworzy takie przełożenie, że będziemy mogli na nowo wbić się do Fame. Więc można
No ale pytanie, czy będą chcieli, nie? No.
powiedzieć, że to
A P R-owiec może wspominał coś, by znowu orangutana zrobić? Ej, o...
to też mocne wzmocnienie. No i Masny Ben, ale on poczeka. On może, on ma wyjebane. Trzeba pracować. Nie można się użalać, kurwa. Trzeba iść do przodu, przed siebie. Robić krok za krokiem. Zrobiliśmy teraz dwadzieścia kroków wstecz, więc wypadałoby robić sobie przynajmniej jakiegoś tip-topa do przodu. Wrzuciłem taką storkę.
sześć minut. Sobie nie zdajesz sprawy, jak się cieszę, patrz. Co sekundę, stary. Nie poddawaj się, mam nadzieję, że u ciebie lepiej. Ale chudy.
Źle wyglądasz, już się przeczytał.
Zajebiście. Dobrze cię widzieć, chłopie. Dobrze, wariacie, że jesteś. Nigdy się nie poddawaj. Dobrze cię <laughs> widzieć, stary. Czekam na odcinek z Pasutem. Trzymaj się. The King is back. Dobrze cię, byczku, widzieć. Dobrze widzieć ten piękny uśmiech. Jest nasz Box D. Ulfik, Wataha, Boxdel, Wardęga. Jak będzie czerwony kolor, nie? To będzie wszystko dobrze.
<laughs> Ustawione.
<laughs> Ja pierdolę. I to pierwsza próba, nie? Kurwa, jak ja bym chciał, żeby to już kurwa było tak jak dawniej.
Oj kurwa, ja też bym chciał, żeby było tak jak dawniej, nie? Kurwa, Boxdel, ty, ty przypo-, przypomnij te czasy tylko. dwa tysiące czternasty jeździliśmy na dupy do szkoły podstawowej. <clears throat> No. <laughs>
Robimy to. Zaczynamy. Zobaczcie, widzowie, jak ambasada pięknie wygląda w nocy. Jest oświetlenie, są te sztandary. Kurde, ma to swój urok, ma to swój vibe. Idziemy do fury teraz po gryf na siłownię, bo przywiozłem sobie z drugiego domu, z siedziby ogarowej, gdzie i Ulfik, chłopaki i tak dalej. Ostatnio sobie czytam trochę więcej książek, oglądam sobie jakieś filmy.
Ale co ja powiedziałem? No jeździliśmy na dupy do szkoły policealnej. Była taka szkoła policealna w Rudzie Śląskiej, yy, Hebzie. Yy, I tam jeździliśmy i tam naprawdę takie fajne dziewczyny były dwie. Mariola i Marcysia. Yy, no. dziewiętnaście czy dwadzieścia lat miały, takie mega w porządku.
Odpowiem. Pytacie się mnie, kto został, kto się odwrócił. Odwrócił się praktycznie każdy, jak leci. Nie będę już mówił ksywami, bo nie chcę się wkurwiać, ale odwróciło się mnóstwo osób. Najbardziej smutne było dla mnie to, że odwrócili się na przykład parę godzin po filmie, nawet pytając mnie o to, jak to wyglądało. Paradoks sytuacji jest taki, że miałem dramę z Nitro, miałem dramę z Donem Kasjo, z Jóźwiakiem i z Szalonym Reporterem i o dziwo czterech moich teoretycznie wrogów, choć z Nitro tam miałem spoko relacje później, czterech moich potencjalnych przeciwników medialnych wypowiedziało się o mnie dobrze, a przyjaciele, którzy myślałem i byłem pewny za nich, no wyjebali się po prostu, nie?
O mnie.
Więc możecie sobie <laughs> wyobrazić, że czułem się trochę jak w filmie, gdzie nagle patrzę i nice. No ale później przypomniałem sobie, że ja też odwróciłem się od wielu ludzi i potraktowałem to trochę jak karmę. I tak sobie to wytłumaczyłem i teraz mi jest z tym dobrze. Swoją drogą dziękuję Sylwek i Konop, bo dzięki wam zweryfikowałem sobie też grono przyjaciół, grono znajomych i po prostu jak się odbuduję, to wiem, że ci ludzie
Ja wiem tylko, ja, ja mam takie przemyślenia za każdym razem. Yy, Więc jeśli Boxdel miałby szukać pozytywów w tym, w tej całej jakby sytuacji, to jakby kolejny raz potwierdza się to, że jak jest dobrze, wiesz, jak możesz, jak możesz V I P a komuś na fame załatwić, czy, yy, czy imprezę postawić w The View, to, to, to tych ludzi jest dużo, a potem niekoniecznie ich jest aż tyle, nie? Yy, więc no, ale jakby ja, ja też wiem po sobie, kurwa, że to tak wygląda. No. A ja nie wiem, kto się odwrócił. Co z Ulfikiem? Ulfik się nie odwrócił chyba. No nie wiem, no on tutaj nie mówi, bo wy piszecie tu jakiś Budda, Ulfik i tak dalej. Yy... On nie powiedział ten, on nie powiedział, że, że wszyscy jego przyjaciele i bliscy współpracownicy się wyjebali, tylko że tam pewnie parę jakichś osób, nie? Więc no, jakby ja myślę, że Ulfik prędzej by kurwa kulkę za Boxdela przyjął niż, niż się od niego odwrócił. No.
Już nie wrócą. I nigdy się do nich nie odezwę. I przeładował berettę. Z mordy wyglądał jak psychol. Bardzo źle się na niego patrzyło. Straszny psychopata. Oczywiście nie zostawiłem tego, no bo nie jesteśmy w latach dziewięćdziesiątych, żeby w ten sposób działać. Poza tym ja tych wszystkich takich samosądowców to wrzucam do jednego wora, bo to jest też pojebane.
A wór do jeziora.
No ale są takie sytuacje. Tu bym się chciał pozbyć brzuszka. Przez to, że byłem taki gruby, no to mam trochę skórki też tutaj. Muszę sobie z tym poradzić, ale poradzę sobie, teraz mam dużo czasu.
A to nie jest tak, że jak masz za dużo skóry, to trochę ta skóra jakby może się jakby, że tak powiem, skurczyć, ale jak jest jej za dużo, to trzeba ciąć? Chyba jest coś takiego, nie? Jak ktoś bardzo dużo i szybko chudnie.
Będziecie obserwować, mam nadzieję, tą zmianę, bo myślę,
A duże są blizny, jak się wycina? Czekajcie, sprawdzę sobie. Yy, nadmiar skóry po odchudzaniu, operacja po... Lifting jakiś to jest. O, o coś takiego mi chodzi, nie? Że tak, o, że tak skóra jest. Taka ten. O, tu też ma ziomek. I co się potem z tym robi? Okej. Tu dziewczyna sobie jakoś poradziła. Kurwa, boję się jakiegoś kutasa pokazać. Plastyka brzucha chyba. No.
że będzie fajnie, teraz już jest i tak dużo lepiej niż było,
O, na przykład Mandzio ma coś takiego, no, że mu tak skóry trochę zostało. No, a jak pójdziesz do dobrego specjalisty, to nie ma po tym śladu praktycznie. Jak pójdziesz do chujowego, to to wiadomo, że szrama będzie dojebana. Okej. Dis miał operację? Dis miał na to operację. Czekaj, na insulinooporność co się biło w penie taki ten...
bo jest
Taki spalacz cukru dojebany. Mm.
Jak to się kurwa nazywało? Patrz mi pewnie napiszecie.
Średnio wiadomo. To fajną metodą na to, żeby nie wpaść w paranoję, jest szukanie pozytywów.
Ozempic.
Pozytywne rzeczy w tej negatywnej całości jakby. Oczywistym faktem jest, że jest mnóstwo negatywnych rzeczy.
Albo mefedron, tak.
Tak jak wcześniej na górze opowiadałem wam o wizerunku, że owa drama wpłynęła negatywnie na przykład na współpracę reklamowe, reklamowe, finansowe, e, upadek przedsiębiorstw moich i tak dalej. To są też pozytywne aspekty tej całej afery, jak na przykład filtracja fejków, którzy byli obok mnie, zmuszenie mnie do działania pod presją i na przykład to też stal się hartuje w ogniu, nie? Mi dużo rzeczy brakowało, bo ja byłem bardzo chaotyczny, teraz bardzo uporządkowałem sobie mindset i to jest fajne. Gdyby nie ta afera, to na przykład mogłoby tego nie być. Mógłbym być cały czas taki chaotyczny, pojebany, wiadomo, trochę świrkowy, ale dużo lepiej mi się żyje z tym mindsetem, który mam aktualnie, bo jestem bardziej trzeźwy. Na pewno wyrzucenie palenia, ciężkich dragów, alkoholu. Jestem turbo sober.
Do filmu jakby ten... Się dowiedzieliśmy, że Boxdel się nie załamał. Ma jakieś tam plany. Chyba jego ultimate goalem jest wrócić do fejmu jako reformed ziomek. Też w porządku. Myślę, że... Myślę, że też muszę sobie kupić taką... Yy, yy, taką tablicę i wypisać swoje cele, których nigdy nie osiągnę. No. Na pewno lepsza reakcja niż Dubiela. Myślę, że też są w, w troszkę innej sytuacji Boxdel i Dubiel, bo wiesz, bo Boxdel wysłał głupoty i tyle, nie? A to, że Marcin wysłał jakąś tam głupotę, że coś tam Jaworzno i tak dalej, to, to ludziom nie o to chodzi. Ludzie są bardziej wkurwieni o to, że yy, w ich odczuciu Marcin bronił Stewarta, o którym były takie, a nie inne pogłoski i takie, a nie inne zarzuty, a on pomimo tego wykorzystywał swoją bardzo medialną pozycję do tego, żeby go bronić za każdym razem. Yy, I, i tyle. Więc, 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 więc no, jakby, jakby, wiesz, jakby wina Marcina yy, ograniczała się do tego, że wysłał trzy głosówki, to ludzie też by mnie to, już to mieli ciężko w kutasie, nie? Po prostu. No. Boxdel też widział? No tego nie wiem, stary. Ciężko mi taką pochopną, taki pochopny osąd rzucić. Znaczy coś tam było z jakimś zdjęciem, coś tam, kurwa, tylko problem jest taki, że jakby tak, tak, tak...
Tak szczerze, to ten temat, kurwa, się mi na przykład obrzydł bardzo. I to nie chodzi o to, że to nie chodzi o to, że wiesz, że, że mi się znudził i mam już w niego wyjebane, tylko prawda jest taka, że on tyle trwał, było tyle jakby takich mniejszych, większych, albo nawet takich fauli, wiesz, i nawet ciężkich do skategoryzowania. Też jakieś sądy, kurwa, prokuratury. Nie wiem. Szczerze pisałeś do czternastek, jak miałeś dwadzieścia? Chyba nie. Nie wiem. Raczej nie. Znaczy kontakt, kontakt z, z osobami małoletnimi to ja całe życie miałem, ale nie taki jakby z podtekstem seksualnym, tylko yy, no nie wiem, kurwa, między innymi na przykład z wami. Ja nie jestem w stanie, wiesz, zweryfikować, czy ktoś z was, jak napisze do mnie na Instagramie i zada mi jakieś głupie pytanie, nie, na przykład Nitro z Paślaku, kiedy live? I ja mu nagrywam głosówkę, zamknij pizdę, idioto. I nagle zaraz będzie Nitro wyzywa czternastolatków w wiadomościach prywatnych. No też może być coś takiego, nie? Więc no.